Cześć dziewczyny.
Cześć.
Gdzie jesteśmy?
Proszę pani, muszę mówić, ja to już się...
Cześć dziewczyny.
Nie, ja to już się chowam tutaj.
Cześć, cześć. No daj się nagrać, dostaniesz parę euro.
Nie bądź taka. Może znajdziesz sobie coś fajnego.
<laughs> Jak się ożywi...
A ile euro?
3.
Więcej.
3,5.
A ja ile dostanę? <laughs> Kupisz mi jakąś cukierniczkę.
Ale tu są za drogie rzeczy tutaj, widzisz?
Są za drogie? A bo to jesteśmy...
No to sama mówiłeś.
Bo przecież
Tak, to są jakieś starocie. To są naprawdę droższe.
jest 50 euro za szklaną rybę.
Ale...
Która to szklana ryba jest?
Chodź.
A to tam wszyscy.
No pokaż, pokaż, Eliza. Chodź,
Ale tam to ja widziałem.
Tak, chodź. Droga ryba, droga ryba, droga ryba, droga ryba, droga ryba.
No, bo to antyk. No. No to jest antyk.
Antyk.
To jest antyk, to jest antyk, antyk to jest. To jest antyk.
Antyk taka ryba, no to nie wiedziałam, powiem ci.
Ja ci mówię, że to jest antyk. No tu są jakie ładne rzeczy, piesek. Trochę obity.
Nie, jakiś obdrapany piesek. Zdezerwowany.
A weź, nagraj mnie, pokaż, jak ładnie wyglądam.
Idziemy dalej. A, właśnie, proszę, Andrzej się chciał pokazać w nowej odsłonie. Taki przystojniak. <laughs> Prawda?
W jujkach jestem.
No. <laughs> Dobra, ja skręcam tu.
Zostaw ten telefon w spokoju. Bo ci kupię gumowce. <laughs> Gumowców u mnie w domu dostatek.
No właśnie, może trochę za dużo, ale...
Słuchajcie, mam takiego sąsiada, który się wyprowadza i mi śmieci do domu przynosi.
No nie wszystko to są śmieci.
No nie wszystko, ale gumowce to na pewno.
Niektóre się przydają. Niektóre się przydają. Nie przydadzą.
Kupię ci kamizelkę taką ten, żurowiastą. Co mnie?
Ja też nie chcę. Ja też nie chcę.
Nie chcesz? Nie chcesz kamizelki?
Nie. <laughs>
No tu miałeś ten żelandor, zobaczysz taki.
No właśnie oglądam.
Bela, tu Bela. Eliza. <laughs>
No jak na mnie zaczniesz mówić teraz Bela, to...
No. Bela.
Chociaż Bela to znaczy piękna. Tak.
No, Bella, Bella Eliza.
No.
O, klatka dla psów jest. Dla Belli idealna, zobacz.
Bella nie potrzebuje klatki.
Nie, ona by tu przeszła przez te kratki. Taka mała jest.
I też jest rzecz na koty.
No. Ale zobacz, ile tych jest. Jednej firmy. No, pralki są fajne.
No pralki tak. Akurat jak pralki.
A
100, 180, 18,50? Nie wiem ile tam. Dziwne te ceny nabijają.
nie, 1, 8, 5, 0.
Może zapomnieli o przecinku. Może zapomnieli o przecinku. Gdzieś tam postawili.
W ogóle nie ma przecinka.
Jest przecinek tutaj.
Ale po prostu bardzo lubię. Nawet pozwiedzać. Tu jest tyle ładnych przedmiotów.
175 euro.
Ja czekałam na tą rozrywkę cały tydzień. <laughs>
Ja widziałem, jak dzisiaj startowałaś, jak tylko przyjechałem z pracy.
Co to za kamyczki?
To ja nie wiem. Tam...
Czekaj, coś zobaczę.
Idziemy na drugie piętro, Na drugim piętrze na drugim piętrze są najbardziej fajne rzeczy.
To jest piętro?
Ale tu nie ma drugiego piętra, zacznijmy od tego.
Ej, przecież było drugie piętro.
Tutaj nie ma. To jest inny kringloop.
A.
Kringlopów tutaj jest tyle, że może się pomieszać.
No właśnie.
Nie? Nie?
<laughs> No mnie się pomieszało.
No. To jest fajny taki antyczek. Wózek stary jak świat. Na chodzie w ogóle? To jest normalnie na chodzie. Nie. Albo nie. <laughs> Lepiej nie krakać. O, to już lepiej w ogóle nie krakać na takie coś. Bela, Bela, tu, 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 tu. Chodź, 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 chodź.